A dzień dobry Państwu. Eee, no gramy w pluginka, bo no, wiecie sami, no ten, nie kupuję Game Passa na razie, a na komputerze też nie chcę niczego kupować. W sumie w ogóle nie ma niczego, żadnej promocji ciekawej. Eee, no i ten, chciałem pograć w Crazy Mas Ma Machines trzy, ale ten, ale nie wiem, czy by się to wam spodobało, taka gra nikomu nieznana, więc postanowiłem pograć w pluginka, może The Cure spróbujmy, bo ten, nie, w The Cure nie, nie wiem. E, znowu mi coś przyszło. Ja to. Dobra, ym... Hmm. I teraz pytanie. Dobra, zrobię timelapse. Albo wytnę to. Nie no, chyba jednak Cure Mods zróbmy. Wydany dziesięć miesięcy temu, wiadomo. Zobaczmy. Zno, nadal po angielsku, ja nie czaję angielskiego w tym problem. No, no znaczy czaję w paru stopniach, ale łatwy, no bo... Dobra, normalne może. Avast, tak. Avast anti... Avast wirus. Wirus Avasta, no. Dobra, zostawmy to, bo nazwa mi się podoba. Eee, na Śluńsku oczywiście. Nie, tu nie, nie ma Śluńska, tu jest Śluńsk. No.
Flight two nine one is now boarding. Passengers, please gate four.
A, tu trzeba...
Aha, dobra, dobra. Ja nie umiem w to grać teraz. Problem jest. Dobra, dawać to. Nie wiem, tu? O, tutaj jest straszne. No i co robimy? Tu tutaj musimy... Quarantine, oczywiście. Mycie rąk. Ten. Spirytusem. Pamiętamy. A czy tak dalej jest? W sumie? Nie wiem sam. Dobra, damy na to. Na speed totalny. Dobra, Azja. Dobra, teraz Azja, bo ta... A, bo, bo Azja, Pacyfik. Dobra. I zamykaj, kurde, te. Yy, yy, no wiecie, no. Granice. Kurde, miałem to na końcu języka.
Pewnie, pewnie o ten, szybko ten. Dobra, teraz dawaj to. Ale w Ameryce jak... O Boże. Dobra, trzeba w Ameryce też zamykać granice. Zamknąć, znaczy się. Nord, oczywiście. Ja nie umiem w to grać, w tym problem. Ja bardziej umiem w ten, w te choroby się bawić. A... No i porażka. Kto by się spodziewał? No to teraz jakiś, nie wiem. Ten... E, bakteriarz, mała gryp. Nie. Nanowirus, nanowirus, nanowirus. Dobra. Premia A T P. Trzymaj bonusowe D N A darwinista. Nie. Kserofil. Dodatkowe D N. A dobra, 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 dobra. Już wiem, o co chodzi. Yy, Pax dwanaście, no... Nie wiem. Robal. Wygląda jak robal jakiś. Jakiś zmutowany robal. Ten nanowirus. Bo, bo to pewnie jest zmutowany robal. Dobra. W Arabii Saudyjskiej, wiecie co? Bo w Arabii Saudyjskiej jest najlepiej się rozprzestrzenić. Co, już mnie odkryli? Ha, myślałem, że już mnie odkryli, kurde. To by, to by nie był, to by nie było fajne. Rozprzestrzenianie, no tutaj to, no kurde, wody nie mogę.
Woda. No, jeszcze umiejętności tutaj na, na ciepło i na zimno. Co? Co? Ej, już mnie kurde zauważyli, no to jest... Co? Oni już mnie kurde zauważyli. Kanada, Australia, Japonia. Dlaczego mnie zauważyliście tak od razu? No? O co chodzi? Tu patrzę, że nie został zauważony. Ja dawno nie grałem w Plague Inca, także... No. Dobra, Chiny. No i umiejętności. Na leki. No kurde, na leki, no. Ajajaj. O, jest na leki. Je, są, jest na leki. Lekarstwo już zrobili, o Boże. Przynajmniej Arabię Saudyjską zarazi-, zaraziliśmy. No niestety, no niestety, nie udało się. Chyba że to, ta, to cecha tego nanowirusa, bo ja nie wiem. Objawy. Nie ma tu objawów przecież. To ja nie wiem, jak to, to oni to zauważyli tak szybko. A dobra, to... Byliście sześć dni. Bardzo długo. Chyba ten, ten. Ten kurde nanowirus to... A to mikroskopijna nasz, maszyna, do, dobra, a ten. Ale jak, jakim cudem tak szybko zauważyli? Nie wiem. Ile trwa nagrywanie? dwanaście minut, no to może kończymy, no. Ten. Nie chcę znowu tracić czasu na ten, na... Yy, na... Yy, na stworzenie, kurde, ten wirusa, który ten yy, zaraz i tak zostanie tak jakby wylecze, wyleczony, no. Zniknie po prostu. Można tak powiedzieć. Więc to koniec. Może kiedy indziej spróbujemy w tego pluginka, bo na razie coś mi nie idzie. Yy,